Cześć, tu Kamil. Witam Was ponownie w Katana Shooting. Tym razem zaprezentuję Wam program Steel Challenge Laser Shota. Jak się włączy. Katana Shooting presents Steel Challenge. W programie mamy możliwość wyboru odpowiedniej ilości strzelców. No to dajmy 4, tak, żeby Wam pokazać, jak można ze sobą rywalizować, kiedy przychodzi kilka osób na trening. Ok, strzelimy. Mamy kilka programów do wyboru. Five to go. Niech będzie. And start. Możemy wybrać, no, przystrzelać broń. Teraz strzelam z S&W MP 2.0 i zobaczcie, gdzie trafiam. No myślę, że to jest właśnie prawidłowo skalibrowana broń. Tak, będzie w sam środek praktycznie trafiłem. Wynik do zaakceptowania. Bach. I byłem shooterem jednym, shooter drugi będzie strzelał z Glocka, z repliki laserowej Glocka. No to jedziemy. Kabura. Słabiutko. No i najbardziej mnie denerwuje to, że już w dwójce nie jest już łatwo, że zostają <laughs> odpryski. Okay. Słabo. Okay. Może być, chociaż 4,7 bym chciał mieć tu. Też trochę słabizna.
Ok. Teraz będzie drugi shooter. Zobaczcie, jak jest ustawiony Glock. No to jest ciągle pole, nie wiem, 10, 9, tak, więc spokojnie, spokojnie zostanie. Wystarczy trafiać, żeby było ok. Wiadomo, jak ci wszystko wychodzi na treningu, to w ogóle nie ćwiczysz, nie rozwijasz się, więc widzieliście, że te przebiegi, jak tam miałem 8, parę misów, tak, 8 sekund, parę misów, no to trzeba tylko ćwiczyć, ćwiczyć, naparzać, żeby jak najszybsze te przebiegi były, a można je tu robić w 4 sekundy, <laughs> tylko trzeba trafiać. Co się nie udało. <laughs> Okej, lecimy z Glockiem. No i zaraz zobaczymy, który shooter równo, czy chyba gorzej niż tamten, tak? O jedną sekundę. A, jeszcze dwa razy. Dobra, powodzenia.
Czy trafiłem? Dobrze. Bo by było... A, właśnie. Teraz Wam pokażę, co się dzieje, kiedy są pudła. I plus 3 sekundy za misa, tak? Kiedy został zakończony przebieg. Okay. No, ten ostatni 5.14 to <laughs> nawet. I wrócimy do Glocka. Tu będzie pierwszy taki trochę. Okej. Teraz się już staramy. Z 1,5 sekundy za wolno. Chyba był mis jeden. Bez niego by było ok w miarę. Chyba czegoś, no, <laughs> chyba. Okej, podliczenie. I zobaczcie, na koniec komputer nam powie, kto wygrał tę szaloną rywalizację. Tak, shooter trzeci, pomimo tego, że tu zaszalał. Aha, bo on zaszalał, ale jeden najgorszy przebieg jest odrzucany. Więc shooter trzeci wygrał. Zapraszam Was nawet w teamach czteroosobowych do korzystania z dobrodziejstw Laser Shota, Katana Shooting. Zapraszam serdecznie. Cześć!